Witam serdecznie, ja jestem adixowyy, to jest kolejny film na naszym kanale. Dzisiaj ocenimy sobie kanał pana Poziomki. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się. Pan Poziomka to jest jeden z najszybciej rozwijających się kanałów na polskim YouTubie i wywarł dużą kontrowersję u wielu twórców i ogólnie powiem wam szczerze, że dosyć ciekawy kanał o ciekawym kontencie, który oczywiście tutaj prowadzi starszy pan, czyli degustacja różnych trunków alkoholowych oraz destylacja denaturatu i wiele innych ciekawych rzeczy.
Super dyktomiksowski, który tak wiesz w każdym sklepie R G S-u, a kopie jak wściekła kurwa albo wściekła klacz. Potrzebujemy od was sto tysięcy subskrypcji. O, czuję, czuję wasze wsparcie.
Ostatni raz, kiedy tutaj byłem, to było jakieś sto tysięcy widzów, a teraz jest już ponad trzysta, także naprawdę bardzo szybko lecą panu te subskrypcje. Gdybym jeszcze ja miał takie przyrosty, to też by było naprawdę bardzo fajnie, bo jestem naprawdę małym twórcą, a chciałem coś osiągnąć na tym YouTubie. Dlatego jeżeli pan byłby chętny, to z miłą chęcią zawrę z panem tutaj jakąś współpracę i na przykład możemy nagrać jakąś degustację jakiegokolwiek trunku alkoholowego, który pan oczywiście poleca. Ale czy pan będzie chciał, to też nie wiadomo, bo pan mnie nie zna, bo nie jestem jakąś osobą, która jest rozpoznawalna na tym YouTubie. No ale przechodząc do samego kurczę kanału, a nie pierdzielenia trzy po trzy. No chcę tutaj powiedzieć tak szczerze, że zmieniło się dużo, bo pan ma i nawet ładny awatar i baner. Na banerze jest oczywiście tam jakieś elementy przyrody, jakieś tam miejsce, gdzie jest jakieś tam krzesełko, znaczy krzesełko, to jest tak naprawdę kibelek. I nie wiem, jak to mogę inaczej ująć, wiem, że to ująłem brzydko. Jakieś dwie buteleczki, oczywiście pewnie są to buteleczki z wodą bądź denaturatem. Jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić, to jedyne to zdjęcie na awatarze, bo jest ono tak słabo widoczne, wie pan, nie wiem, czy ktoś przy panu palił papierosa, czy jakąś fajkę, ale zasłania to pana osobę. No chyba że to mają być jakieś takie efekty, które są nałożone i ja na tym się po prostu nie znam, więc może nie będę dyskutował na ten temat. No miniaturek pan nie ma, ale kurczę, same miniaturki w sobie, one są klikalne, bo pan się wyświetla nawet na karcie na czasie. Pomimo tego, że jak osoby niektóre nie znają pana, to mogą poznać. Nigdy bym się nie spodziewał, że taki content na YouTubie powstanie. A mam takie pytanie, może jak pan obejrzy ten film, to niech pan pomyśli, może zawrzemy jakąś współpracę, jakiś szałas wybudujemy, coś będziemy może degustować, no nie wiem, jakiś film może nagramy, no cokolwiek, no nie oszukujmy się, też potrzebuję trochę widzów. A może pan jakieś kanały poleca? Ten kanał nie poleca żadnych kanałów, no szkoda, a coś pan na karcie społeczności umieszcza? Też niestety nic, czyli jest pan taką jakby anonimową osobą, czyli... Mm, a, informacje o kanale chociaż ma, no to też dobrze, nie? Ale patrzcie, data dołączenia siódmego października dwa tysiące osiemnastego, a kiedy był pierwszy film? Kiedy był pierwszy film?
siedem miesięcy temu, więc wszystko może się zgadzać. No, myślałem, że ten kanał jest dosyć długo, nie? Myślałem, że jakieś dwa trzy lata, a on jest tutaj niecałe, jakby takie siedem osiem miesięcy, coś takiego. Ogólnie zdziwiła mnie bardzo jedna rzecz, że pan tutaj w informacjach o kanale podał numer konta bankowego. Myślałem, że tutaj będzie jakaś strona z dotacjami, żeby ludzie mogli tam sobie wpłacać jakieś darowizny dla pana, czy cokolwiek. Nie spodziewałem się, że ktokolwiek będzie tutaj dawał numer swojego konta bankowego. Pierwszy raz z takim czymś się spotkałem, żeby ktokolwiek takie coś umieścił w opisie swojego filmu. Zazwyczaj są to oczywiście linki z stronami do dotacji, ale nie spodziewałem się, że będzie coś takiego. Ale nie, ogólnie powiem szczerze, że kanał jest naprawdę bardzo spoko, yy, dużą kontrowersję wywarł i niech się rozwija dalej, no oczywiście, no. Ja to tylko sobie trochę tak pożartowałem. Bardzo fajny kanał i jak ktoś chce, to oczywiście możecie do niego wpadać, tam subskrybować. I ogólnie jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie komentarz ich liebe trinke alkohol, a ja wam przypnę oczywiście serduszko i napiszę wam jeszcze jawol normalnie. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał. No i ogólnie to była taka jakby parodia, która może nie wyszła koniecznie tak jakbym chciał, ale chciałem po prostu nagrać coś takiego, bo nie widziałem, żeby ktokolwiek ocenił kanał pana Poziomki. Może się jeszcze zdarzy tak, że po obejrzeniu tego filmu ktoś nagra. No i co, jeszcze raz dzięki wielkie, że oglądaliście, trzymajcie się, eluwa Benz.